Cześć wszystkim, tu Piotr z Peter's Technology. Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku serii w trzech krokach. A w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób, naprawdę kaszka z mleczkiem dzisiaj to będzie, dodać obsługę kopiuj do i przenieś do, do systemu Windows Vista i Windows siedem. W Windowsie osiem już ta funkcja została dodana domyślnie, no i nie musimy się, się tym przejmować, także właśnie dzisiejszy film ma zastosowanie do Windowsa Visty i Windowsa siedem. No, dlaczego jest to w jakiś sposób przydatne? Dlatego, że tutaj widzicie, że można na przykład ten plik tekstowy i nic w środku yy, przekopiować metodą przeciągnij i upuść tutaj z kontrolem, żeby, żeby przekopiować. Możemy również kliknąć kontrol C i kontrol V, taki sam efekt z fol-, z folderu pierwszego do drugiego, no ale nie zawsze życie bywa tak proste i ten scenariusz jest tylko typowym przykładem, więc, więc te foldery znajdują się obok siebie. No zwykle jest tak, że na przykład, y, chcemy coś przekopiować na przykład z tego folderu na dysk zewnętrzny, czy też do jakiegoś dziwnego folderu, y, gdzieś, gdzieś na naszym dysku w komputerze, no i po prostu szukanie, dokopywanie się do tego drugiego folderu w osobnym oknie, no czasami nam zajmuje trochę czasu i zdecydowanie szybciej byłoby tylko kliknąć, e, tutaj w menu kontekstowe i tutaj mieć opcję kopiuj do i przenieś do, a nie tylko wytnij i kopiuj. I dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak taką opcję sobie dodać, jak to osiągnąć w systemie starszym od, y, ósemki. Pierwszym krokiem jest przejście na stronę. Mm, adres jest, jest podany w opisie. Tutaj, y, bardzo polecam w ogóle artykuły z, z tego How to Geek, dlatego że mają bardzo ciekawe i bardzo, bardzo fajne, e, przyjemne, mm, i, i pożyteczne, mm, porady. No i tutaj na dole mamy właśnie to Download Copy to Move to Registry Tweak. Pobieramy to i to jest krok drugi. Po pobraniu mamy tutaj, widzimy, e, spakowany, e, folder zip. Nie musimy go nawet rozpakowywać. E, w kroku trzecim klikamy te pliki reg. Dwa razy Windows zapyta nas, czy jesteśmy tego pewni, dlatego że to jest jednak wprowadzanie zmian do, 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 do naszego rejestru, czyli jest to, e, jest to dość taka operacja, e, no, bardzo pod maską, aczkolwiek tutaj jest to tak naprawdę kaszka z mleczkiem dzięki tym plikom reg. E, zostały wprowadzone wartości do rejestru. Tak samo robimy z move to, czyli z przenieś do.
Kontynuujemy, tak, zostało już wszystko wprowadzone. Tak więc jak widzimy, mamy już tutaj kopiuj do folderu i przenieś do folderu. Ja tutaj skorzystam z kopiuj do. Wybieram pulpit, na pulpicie szukam naszego o folder dwa, klikam kopiuj, no i od razu nasz plik przeszedł sobie ładnie do tego folderu. Nie musieliśmy go tutaj nawet otwierać, z nim jakkolwiek działać, szukać go, no po prostu jednym krótkim poleceniem, tak naprawdę trzy kliknięcia dzieliły mnie od, od przerzucenia tego tutaj. Ja wiem, że w, te, w tym przykładzie mogłem zwyczajnie przeciągnąć, ale jeżeli ten folder jest gdzieś po prostu, tak jak już wcześniej powiedziałem, ukryty, gdzieś tam trzeba by się do niego dokopywać, no to o wiele wygodniej jest po prostu kliknie, kliknąć tu i wybrać odpowiednie polecenie. Tak więc pamiętajcie, pierwszy krok adres, przejście pod adres podany w opisie, drugi krok pobranie plików reg i trzeci krok wprowadzenie tych plików do rejestru, czyli po prostu dwukrotne kliknięcie i potwierdzenie, gdy Windows nas o to nam tutaj wyświetli kontrolę konta użytkownika. Tak więc dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że, e, że po raz kolejny poznaliście jakieś ciekawe sztuczki, ciekawe e, takie mm, drobne usprawnienia wprowadzicie w swoje, w swoje systemy. Jeżeli Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia za tydzień w kolejnych trzech krokach oraz zapraszam do oglądania innych moich filmów. Cześć!
Technologic, technologic, technologic.